Cześć, dzień dobry, witajcie, ja jestem SquiDo i to jest kolejny odcinek serii Hardkorowa Przygoda. To, co się zmieniło od ostatniego odcinka, to upiekłem pork chopy oraz steaki. I jest teraz... Upiekłem mięso z krowy, steaki teraz są. Zabieram ekwipunek i polecimy w tym odcinku. Mogłem jeszcze żelazo przetopić. Dobra, teraz szybko przetopię trochę żelaza na kilof. Mm, I lecimy w dół. W jaskinię. Tam, dokładnie tam lecimy. Nie całe. No jak skoro już tak, to niech będzie tyle. I fast. Szybko. Szybko pozbieram dirta. O, i węgiel sobie wykopię przy okazji. Skoro już tutaj czekam, to czemu by nie? Tak, węgiel. Sporo tego, jak zawsze. Węgla jest sporo w Minecrafcie teraz. Nie brakuje. I jeszcze trochę idę sprawdzić, jak tam się ma przetapianie. No, jeszcze trochę. Dobra. Zaraz zobaczę. No i jest. Achievement! Tak, achievement. Super. Jest achievement na żelazo. I jeszcze stworzę kilofy. Dwa kilofy. Ok. Chcę znaleźć diamenty. I jeszcze sobie stworzę miecze. Fuck, mogłem przetopić na miecze. Żelazo. Dwa, cztery niech będzie. I trochę zbiorę jeszcze kobla. Przygotowanie do wyprawy trochę potrwa. Na miecze. A gdzie są patyki? Tu są patyki. Nie miałem innych?
A, nieważne. Trzy. O! <laughs> Lol. Patykami przetapiam. Dobra. Nie, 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 nie. Ech, dobra, jest. Udało się. Niech już <laughs> będzie, patykami przetapiam. I dwa miecze, proszę. To i wszystko. I mam cały ekwipunek teraz zawalony. O. Niedobrze. Lecimy w dół. A, jeszcze łóżko i psa. Łóżko. Więc trzeba będzie coś wyrzucić. Łóżko. Trzeba będzie wyrzucić, co ja chcę wyrzucić. Saplingi. O, saplingi mi w ogóle nie są potrzebne. Chodź, lecimy, piesku. Chodź. Wow. Mroczne. Mrocznie tutaj. Ilość F P S spada. Razem z wysokością. Ale dobra, poradzę sobie. I muzyka jest minecraftowa. I żelazo jest. Super. Co? Jakby tutaj gdzieś był creeper, to mam nadzieję, że mój pies mnie obroni. Dobra, dość tego węgla i tak już mam. Chryste, ile węgla. Nie, nie zbieram już węgla. Dość, dość węgla. Tutaj jest żelazo, ale pójdę pierwsze w tą stronę. Bo tutaj nic nie ma. Dobra. Tego się spodziewałem. Dobra, tutaj też nic nie ma. Więc może tutaj coś będzie. Jest. Wow. Dziura w ziemi. Kurde. Jakby tak spadły na głowę, to by nie fajnie było.
Siad. Siad. Siad i czekaj. Ja sobie pozbieram golda. Czy to iron, e, zło, żelazo, o. Trochę ze złotem mi się pomyliło, ale dobra. Złoto też by mi się przydało. Chociaż nie wiem po co. Kolejki nie będę budował na hardkorze. Prawdopodobnie. Nie. Tam. Okej. Jeszcze tutaj troszkę żelaza. O, tym razem dobrze powiedziałem, żelaza. Tu nic nie ma? O, tam jest, tam jest jakieś jezioro. Skoro tam jest woda i piasek. Dużo żelaza w tym miejscu akurat jest. Dziwnie się chodzi po jaskiniach, naprawdę. Uff. Czy tam też jest żelazo? No. Tutaj też jest żelazo. Teraz będę musiał sobie jakieś w miarę bezpieczne zejście na dół ogarnąć. Hmm, tylko później... Nie. Piesku. Shit. Dobra. Come on! Nic mi nie jest. Nie ma creeperów, nie ma creeperów. Oh shit. Nie ma creeperów, uff. O, jest pies. Dobra, ma dużo życia. Uwaga. Bądź czujny jak pies podwójny, bo tutaj mogą być creepery. Jeszcze bardziej w środek ziemi. Chwila, co było tam? Jej. To dym z pochodni, ale się przestraszyłem. Hmm, takie samo zejście. Nie mam miejsca na takie graty.
Przydałoby się tro-, nie, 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 nie wpychaj mi tam. Szkielet! O, szkielet tam jest, no. Mam już jakąś informację przynajmniej o terenie. Przydałoby się coś wyrzucić. Trzcina cukrowa. Wełna. Wełna takiego koloru mi na pewno jest przydatna. Białą sobie zostawię. Można zakolorować. Kaktusy. No, skoro już je mam, to niech będzie. Trzcina cukrowa też niech będzie. Gunpowder niepotrzebny. Ze skóry sobie mogłem zbroję zrobić. Ale już nie zrobię. Chyba że przy jakimś następnym przystanku. No i jest już więcej miejsca, jakby na to nie patrzeć. Jest więcej. Okej. Nie, nie. Wow, prawie spadłem. Hmm. Podoba mi się takie schodzenie do, w środek ziemi. Zwiedzamy jaskinię. I co, tutaj nic nie ma? Chwila, tam coś może być. Jest. Jest coś. Tylko mnie interesuje, czy jest coś jeszcze za tym gravelem. Lawa. Wydaje mi się, że coś tutaj będzie. Nie ma. Dobra. Nie ma. Więc nie ma. Jest lapis lazuli. O, lapis lazuli. Chwilka. Gravel. I pokażę wam technikę, jak pozbyć się lawy. Technika Squida. Tam, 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 tam i już nie ma lawy. Widzicie? Tak to robi SquiDo. Pora na kilof żelazny akurat. Chociaż lapis lazuli można też zbierać kilofem kamiennym. Też wypadają. Dobra. Nie ma nic w pobliżu ciekawego. Hmm. Dobra, tutaj nie ma żadnych jaskini ani nic. Jest obsydian. I skoro jest lawa, to gdzieś tutaj będą też diamenty. Ale nie tutaj. Nie chcę kopać i w poszukiwaniu diamentów. Wezmę sobie jeszcze więcej gravelu, może się przydać. Bo on jest dobry do zasypywania lawy. Oh, damn. Jedynym minusem gravelu jest to flint.
Nie, tu nic nie ma, dobra. Lecimy. Znowu. W górę. Tam skąd przybyliśmy, z góry. I ja wiem, że tam jest szkielet. To minę ładnie. Hmm, a skoro tak, to przygotuję się odpowiednio. Pies już tam idzie. Słyszę go. Where? Where are you? Ty cheaterze. Ale cheater. Nie! No. Dead. I like it. Kości. Czego jeszcze tutaj mogę na dole spodziewać? Lawy. Żelaza. Gdzie, gdzie diamenty? Ups. Są kości. Chwila, chwila, tam jest kość. Mm, dobra. Idę po żelazo. Nie no, słyszę szkieleta. Coś mi się wydawało, czy coś? Jej! Wow. Jaskinia. Mm. Creeper. E, creeper, jaskinia. Damn it. Creeper. Nie mam łuku. Oh shit. Oh shit. Nice. To jest mój pies. E, creeper. Oh. Jak to jest być między dwoma creeperami?
Wybieram tego. Okej. Nie było tak źle. Na którym jestem poziomie? dwadzieścia dwa. Tutaj jeszcze nie ma diamentów. Muszę zejść niżej, ale muszę znaleźć jakieś bezpieczne miejsce, gdzie mogę to zrobić. Wszędzie... Jezus Maria. Do lawy wpadł. Chodź tu, chodź, chodź. Zginie. Zginął. No trudno. Jestem już sam. Sam pozostałem z zombiakami. Z creeperami. Oh fuck. Ale się teraz boję strasznie. Nie. Strzela do mnie. Tu jest. Mam cię. Trafił. Nie mam łuku. Kurde, ja chcę łuk. Muszę sobie zrobić następnym razem. Są kości. Yeah, są kości. Ile już kości? Pięć. Więc nie jest źle. Co mnie nie zabije, to mnie wzmocni. Dobra. Tędy. Bo nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Trzeba zrobić pochodnie. Niepokoi mnie tutaj ta trochę woda, bo ona może creepera tutaj przypłynąć i wtedy nie będzie ciekawie. Ale szybko zbiorę żelazo i sobie stąd idę. Tak. Tutaj też żelazo. Więcej. Jeszcze więcej. Ładnie.
Super. Mm. Trzeba zejść niżej, jeśli chcemy znaleźć diam- diamenty. Jezu, jakby tutaj był creeper. Ale jest złoto. Jest więcej złota i jest lapis lazuli. I są diamenty! Tak, tak, tak. Tak, ale super. Są diamenty. Są diamenty. Są diamenty. Chwilonia. Chwilę muszę zrobić porządek w ekwipunku. Wyrzucę na przykład piórko. Nie jest potrzebne do zrobienia łuku. Mm. Piórko nie. Co jeszcze nie? Mm. Chwilę muszę ogarnąć trochę. Tak, po kolei jadę. Flint. Chociaż do zapalniczki by mi się przydał. Ciężki wybór, ciężki wybór. To mi nie jest potrzebne w ogóle. Więc tego się mogę pozbyć i mam miejsce na diamenty. Dwa tylko. Nawet kilofu sobie nie zrobi. Jej! Diamont! <laughs> Nie no, dwa tylko. Nie ma gdzieś indziej jeszcze? Są, są, są. Widzicie? Patrzcie, sprawdźcie sobie zawsze dookoła diamentów, czy nie ma kolejnych diamentów, bo są. Troszkę redstone'a. Hmm, przeładowany. Wyrzucam łopatę. Dobra. Nie jest mi potrzebna. Lecimy dalej w poszukiwaniu diamentów. Muszę jeszcze złoto zebrać. O. Tylko po co mi by było złoto? Ostrożnie.
Chwila, aby zebrać złoto, to wyrzucę... Właściwie jeszcze nie wyrzucę. Jezu. Wykorzystam tutaj pochodnie. Oświetlę trochę korytarza. Dobra. I wracam po miecz. Bo go wyrzuciłem prawie do spalenia. Ostrożnie. Dobra, mam. Wszystko ok. I teraz gdzie iść? Tędy chyba pójdę. Nie tam. Bo tu jest złoto. Dobra. Teraz sprawdzę, czy tutaj nie ma gdzieś diamentów. Hmm. Pewnie są. Ale nie widzę ich. Wow. Niebezpiecznie tutaj coś. Dobra. Pominę sobie żelazo. I gdzie by teraz iść? Tędy. Skoro już tutaj jestem, to to jest to miejsce, gdzie stawiałem pochodnie. Tak. Pajączek, chodź. Chodź, pajączku. Nie, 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 agresywny trochę pajączek. Zły. Zły pająk. Lapis lazuli? Tak, lapis lazuli. Nie, tam nie idę. Tam nie idę, jeszcze zobaczę tą komnatę. I zakończę odcinek. Trochę redstone. Na redstone'a nie biorę za dużo, bo mi nie będzie potrzebny. Ani trochę. Okej. I teraz gdzie iść? Mam konflikt. Dylemat taki. Tam, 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 tam. W taki sposób to zrobię. Nie ma już diamentów. Całą jaskinię wyeksplorowałem.
Dobra. Mało diamentów teraz jest w Minecrafcie. Kiedyś mi się wydaje, że było więcej. Tam teraz znajdę taki punkt, jaki chcę znaleźć. O, na przykład ten. E, tutaj byłem? Czy tutaj byłem? Tutaj nic ciekawego nie ma. Szczerze mówiąc, nic a nic. Dobra, wrócę tam, skąd przyszedłem. O, Jezu. Tutaj jest pochodnia i tutaj prawie bym wpadł. Mm. Teraz nie wiem, gdzie mam iść. Zgubiłem drogę trochę. Dobra, już wiem, gdzie jestem. Okej. Tutaj były diamenty. I tak nie wiem, gdzie jestem. Zostanę tutaj, w tym miejscu. I pożegnam się z wami. Więc subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym ra- kolejnym razem. Wszystkiego dobrego. Cześć!